Jeszcze raz
Dzisiaj gramy mecz na Honoris. Mam nadzieję, że Nie, wygramy na pewno.
Zabezpieczenie.
Był adminem i tak wszystkich jebał tutaj.
No.
O, klasa, dobrze, że to nagrałem akurat.
No ale ma rację.
Domosław, proszę bardzo. Wczoraj na siłowni był, to co dzisiaj będzie domu?
Nie wiem.
Pierdol.
Nie wiem.
Kurwa, ja ci oddałem dwa pancake'i na śniadanie, ty się tak zachowujesz?
Wczoraj mówię, słaby dzień miałem, zapomniałem y, myszki, nie? W sensie tam kabla. No i wchodzę sobie do C S a, setupuję się na innej myszce, nie? Ale mówię, ciekawe coś jeszcze spierdoli. No i tak wchodzę sobie, patrzę w inwentory i dropnęła mi skrzyneczka. Wchodzę w tą skrzynkę.
No.
Unlock robię. Oczywiście legendarna skin, no jak case Hazel dropnie jest bardzo dobrym blue e, tam gównem, nieważne. To będzie du- dużo pieniędzy, nie? Ale ogólnie wchodzi na to, że ta skrzynka jest warta pięćdziesiąt dolarów. No i się ucieszyłem w chuj, bo taki dzień był słaby i nagle tak się wszystko rozjaśniło, nie? A tą, żeby wydropić, to jest kurwa mała szansa w chuj.
Jeszcze opowiedz, co z tą myszką zrobisz.
Nie wiem. Może oddam.
To jest najmniej ważna rzecz.
T S nie jest ważny, bo jak kiedyś kurwa to nawet bez T S-a graliśmy.
Jak tam prezes? Jaki wynik dzisiaj będzie?
No, raczej wygramy. W sensie Honoris to online'owcy, nie?
No i szansa na rewanż za ostatnie spotkanie, nie? Pierwsza nasza porażka w S O.
Kiedy Has i Neo byli na lanie ostatnio, już zapomnieli.
Sprawdził, czy nie ukradli, nie? A kto by chciał Audi ukraść, Paweł? Co ty tam robisz, Paweł?
O.
O, o.
Co ty robisz?
Jedzie.
Spra- sprawiam, że będzie kurwa działać.
Ej, które to było? Ej.
Już się robi ciepłe.
Dobrze nikt ktoś napisał.
Działa Patryk, czy nie działa?
Działa.
Gdzie fragów dzisiaj?
Nie no!
Mm, dwadzieścia trzy, pięć asyst i osiem zgonów.
Dobra, i sprawdzimy później, nie?
Dobra, dobra.
Zapamiętam.
Tam zgony mogą się zmienić, ale fragi to...
Nie, zgonów będzie mniej pewnie, nie?
<laughs> Mniej, nie, więcej.
Nie. Jakie staty będą? Robimy zakład.
To roki już.
Już, już?
dwadzieścia plus na pewno.
Dobra.
Klasa, kurwa! Ty, Arek, skulujesz kosy! Kurwa jebana, patrzysz na mnie czy nie? Brawo! Brawo!
Zajebista runda,
Super, panowie.
Skanujemy jeden. Kupili.
Dajcie mi flasha na przebo teraz.
Palił się drzwi blisko.
Mogę dawać flesza?
Dawaj.
Poszedł.
Smokuję teraz drzwi. Tak, góra, rops, rops, rops.
Przebo.
Jeden leży, jeszcze jeden leży.
Przebo leży.
Leży.
Pięknie.
Terrawent. Wow! Zajebiście, dawaj!
Zajebiście.
Nice, kurwa, brawo. This guy fucks, let's go. Nice! Dawaj! Jedziemy, kurwa! Nice! Brawo, kurwa!
Dawaj
O kurwa.
Nice.
Nice!
Zajebiście, Bartoszek. Klasa. Pięknie.
Dzięki. Dzięki. Dzięki.
I chodźcie tam do Lando, dobra? Jak będziecie gotowi już.
Oj.
Potrzebujemy cały team.
Dzięki. Yo.
Ło, ło, ło! Nie! Taka szansa, Adrian! Jaki wynik, Arek?
Co?
Jaki wynik jest?
Yy, prowadzę jednym punktem albo dwoma.
Oj, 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 Agatko!
Ale jest kurwa mocny.
A to o tysiąc dolków gracie, czy nie?
Eee, jakieś grosze.
dwadzieścia trzy sekundy do końca! Ofensywa, ofensywa! Aaaa.